Cześć kochani, a dzisiaj niewątpliwa gratka, bo dzisiaj mamy dla Was laryngologię. To jeden z bardziej poszukiwanych też kierunków, więc cieszymy się tym bardziej, że możemy zaoferować Wam właśnie laryngologię. Tym bardziej, że tę laryngologię oferujemy Wam w Dreźnie i w Lipsku. Nasz klient poszukuje do swoich ośrodkach w tych dwóch pięknych saksońskich miastach właśnie lekarzy laryngologów. Tutaj akurat klient życzy sobie, aby lekarze byli w końcówce specjalizacji lub już z ukończonym dyplomem specjalisty. Oczywiście dodatkowym wymaganiem jest język, no ale to już oczywiście myślę wszyscy wiedzą. Certyfikat minimum B2, ale oczywiście im wyżej, tym lepiej. Wynagrodzenia w Niemczech zaczynają się w tej chwili dla lekarzy specjalistów od mniej więcej 7000 euro plus dyżury, dodatki i inne benefity pozafinansowe. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania lub po prostu będziecie chcieli zgłosić się na tą ofertę, to wszystkie dane znajdziecie w opisie tego filmu. Pozdrawiamy serdecznie.